Dobrze. I gonitwa się rozpoczęła. Sędzia nie, nie trzymał długo koni w maszynie. Fugaz na czele, ale tylko przez moment. Teraz wychodzi missus Summer. Polem Empire of the Sun. Dalej Fugaz. I czwarty chyba jest El Corazone. Potem grupę pościgową prowadzi Manitu. I teraz mister Summer z bardzo dużą przewagą. To jest tysiąc dwieście metrów do celownika. Empire of the Sun, Fugaz, El Corazone. Poprawia teraz Salkes Friend. I od pola kolejny koń to Conall Cernach. osiemset metrów do celownika. Empire of the Sun bliżej uciekinierki. Świetnie idzie też polem El Corazone. Jak mówiłem wcześniej, uczestnik derby. Conall Cernach, Fugaz i Salkes Friend razem, za nimi poprawiający Chandalar. I to jest już wyjście na prostą. No, za chwilę pewnie uaktywnią się fani młodych służewieckich jeźdźców. Świetnie polem El Corazone. No, bardzo ładna sylwetka jeźdźca. El Corazone, Fugaz, Empire of the Sun. Reszta dalej. Świetnie stawia opór Fugaz, ale El Corazone galopuje lżej. Wyłamuje teraz nieco Empire of the Sun. sto metrów do celownika. El Corazone sięgnie po wygraną. Drugi Fugaz, Empire of the Sun, na czwartym miejscu Salkes Friend.